Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Siódmy dzień czerwca. Znalazł sługa Twój serce. Serce Pana Jezusa jest królem serc wszystkich dla swojej wielkiej godności, władzy i zasługi. Jest ono najgodniejszym miłości naszej. Może nawet nakazywać ją sercom naszym, bo jest najmilszym, najdoskonalszym i najbardziej kochającym. Ono bowiem z miłości i dla miłości chciało być zranionym, by raną tą uleczyć wszystkie inne serca i sprawić im kąpiel z własnej krwi swojej. Rana Najświętsza Serca jest koroną Jego, a prawo, jakie ma do nas, nie może być słuszniejsze. Nie możemy odmówić Mu posłuszeństwa bez niesprawiedliwości. Jemu bowiem winniśmy wszystko, ani bez nieroztropności, bo nie rozkazuje nam nic takiego, co by nie było z dobrem naszym. O Panie Jezu, Królu serc, połóż, połóż pieczęć na sercu moim i na ramieniu moim, na sercu, bym je zamknął dla wszelkich przedmiotów ziemskich, a wszystkie skłonności Jego ku Twemu przenajdroższemu skierował sercu. Na ramieniu, by wszystkie czynności moje nie miały innego celu prócz chwały i miłości tegoż najsłodszego serca. Serce Pana Jezusa większej jest godności niż wszystkie inne serca. Ono je wszystkie nosi w sobie, jest najpotężniejsze, bo nimi rządzić może, jak mu się podoba. Ono zna wszystkie ich najskrytsze tajniki, wszystkie ich zamiary, pobudki i zdolne jest nadać im kierunek, jaki samo zechce. Ach, błagajmy Go, aby pociągnęła serca nasze i serca wszystkich ludzi ku sobie. Wszak nie żąda niczego więcej nadto. Słuchajcie, jak on nas wzywa.
O wy, wszyscy spragnieni wśród fałszywych rozkoszy świata, pójdźcie, pójdźcie do serca mojego, do ogniska radości prawdziwej, do źródła wód żywych. Ubodzy i niedostatni darów łaski, zbliżcie się, pijcie i ochłódźcie się. Pójdźcie, bierzcie bez pieniędzy, czemu wysilacie się na ściganie dóbr zwodniczych, które serc waszych nienasyconych zaspokoić nie są w stanie? Oto tu są prawdziwe bogactwa. Serce moje jest ich źródłem. Im więcej w nim czerpać będziecie, tym więcej sprawicie mu pociechy. Tak jest, prawdziwie, pośród szczęśliwego chrześcijańskiego ludu spełnioną została ona przepowiednia proroka. Czerpać będziecie wody z radością w źródłach Zbawiciela. A gdy wszystkie rany Zbawiciela są tyluż źródłami łask, można słusznie powiedzieć, iż rana serca Jego jest źródłem najżywszym i najobfitszym. Święta Franciszka Rzymianka powiada, iż widziała ranę przenajdroższą serca Jezusa, z której wytryskał zdrój wody żywej, i słyszała powtarzane te słowa: Ten, który pragnie, niech do mnie przyjdzie i niech pije. Postanowienie do wykonania. Serce Pana Jezusa, powiada błogosławiona Małgorzata Maria Alacoque, pragnie nieskończenie być znanym i kochanym. Chce, abyśmy udawali się do Niego z wielką ufnością, a zdaje mi się, iż nie ma środka skuteczniejszego dla otrzymania od Niego tego, o co prosimy, nad pośrednictwo przenajdroższej ofiary mszy świętej. Uczyńmy więc postanowienie zbierać pilnie z tej przenajświętszej ofiary wszystkie owoce błogosławieństwa, które do niej są przywiązane, które nieskończenie przewyższają to wszystko, cokolwiek mogłyby wysłużyć wszelkie inne całego życia naszego modlitwy. Wiedzmy bowiem, że jedna msza święta więcej przynosi chwały Bogu, niżby mu jej przynieść mogły zebrane razem wszystkich świętych zasługi.
Modlitewka strzelista. O Jezu, daj mi tej wody, której serce Twe jest źródłem, bym więcej nie doświadczał pragnienia. Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez mazy Maryi, módl się za nami. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, serce Twoje nieustannie płonie za nas ogniem miłości i ofiary na cześć Ojcu Przedwiecznemu. Spraw, aby i nasze serca strawił tenże sam ogień miłości, by i one stały się całopalną Bogu ofiarą. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.